Ale nie mam.
Tu mamy, jakie nagrody są.
Nie, to jest. Aha, bo tu jest tanio.
No tu jest taniej niż jakbyś sprzedawał w sklepie. Jak sprzedasz to w sklepie, to ci wyjdzie, że zarobisz.
Sell. Ile?
25%.
Ale wy narzut macie, ja nawet w moim sklepie takich nie mam.
3K zarobiłem. O.
A mogę zabić.
Ej.
Tutaj jest tabliczka, nie? Tutaj jak ktoś chce wziąć udział, to to jest ten. Tu wchodzimy. Żebym wiedział, kto w ogóle bierze udział.
Tato, tato, wybierz mnie, proszę, tato.
Ej, do kogo mam się tepnąć?
O, to ty.
Do Razora tepnij, jak chcesz tam był.
A masz.
To ja! Najlepszy.
Tabliczką na łeb.
Może być problematyczne, mi się wydaje.
Losujemy.
No, trzeba było.
Pierwsza osoba.
I patrzcie, wylecę ja. O, aha, dobra, bo to nawet nie było.
Roxer 7T.
O,
Ej, fajnie, że na takie koło fortuny ja wygrywam. Znaczy w sensie jestem pierwszy, ale no.
<laughs> Jakby była kasa, to byś nie wygrał, nie?
No.
I z kim będzie Roxer się bił? Z Matiku.
dobra, mam spokój chwilowo.
Wpisujemy.
Ale jestem dumny z tego punktu obserwacyjnego.
Spokój.
Wiem. Przyjdę do ciebie na chwilę.
Ja jestem dumny, że w końcu wygrałem. Pierwszą walkę. Ale zawsze to coś.
No w sumie racja, no.
Ja niestety kibicuję Matiku.
Roxer kontra Matiku. Pierwsza walka będzie.
Zaczekaj, bo ja tutaj
Losujemy kolejną
No weź, wyjazd
udało mi.
parę.
zrób, Rianek.
Ej, chłopaki, ja myślę, że mogę to przegrać, bo jestem tylko synem Wojana.
Zaraz Dodo wyłączę, latanie też wyłączę, więc...
Opadnij na ziemię.
Uwaga. Zaraz wyłączam latanie.
Wiesz co? A co? Ja po...
Xartes.
Cześć, Emaj.
Ej,
Hejo, hejo.
ej, jak ta farma? Jak ta farma?
Ej, na dole.
Jak wy tą farmę zbudowaliście tak wysoko?
Debilu. Tutaj. Tam, gdzie patrzysz na ludzi.
Ale wy malutcy jesteście.
A, tu widzę ciebie.
Kocham cię. <laughs>
Ja stąd idę.
Ej, wyłączcie latanie, wyłączcie latanie.
No nie, tylko fan odchodzi.
Ej, wyłączcie latanie. Latanie wyłączcie.
Dobrze, będzie czas na wyłączenie latania.
O nie, się już przyzwyczaił.
Emil.
Xartes będzie się bił z Wojtkiem.
Kto będzie za... Wyłączcie latanie.
Wojtek Szczęsny.
Wyłączcie latanie.
Dobrze, nie płacz.
Pokaż mi, co umie tamten, więc.
Bo nie wiem już, jak jestem wysoko, a chcę zginąć z wysokości.
A jak teraz to będzie, skoro 3 osoby zostały?
To stary Dodo na końcu damy. O, tak czy siak prawdopodobnie tak nawet będzie. Czarny kaczor.
O, i teraz Dorianek.
No wiem.
<laughs>
Co?
I teraz Dorianka mu dajcie.
Albo dobra, kto będzie wylosowany?
Ja.
Chciałbym zobaczyć Dorianka kontra stary Dodo, nie?
Ej, dobra, wyłączcie latanie. Latanie wyłączcie.
Ej, i tak stary Dodo na końcu, lol.
Jest Dorianek. <laughs>
O.
Dorianek.
W tej chwili trzeba wyłączyć latanie. W tej chwili właśnie.
Czy ty im pracujesz?
Natychmiast.
No nie, aha, niemiło, kaczor. Patrzcie, co napisał na czacie, że o nie. No nie. Przecież jestem w PvP dobry. Dobra, wyłączcie latanie.
Miło czy nie miło?
Już szukam, czekaj, ulepszenia wyspy.
O.
Latanie wyłączone. Speed wyłączony.
Czekaj, czekaj, bo ja spadnę i patrzcie, z wysokości. Czy mi itemki wyjmie? Wylecą?
No i temki pójdą do Razora, do kieszeni.
Do mojej kieszonki wszystko idzie.
He, nie zginąłem z wysokości. Dobra, PvP włącz.
Ale opadli na ziemię.
PvP włącz.
Z Doriankiem chciałeś? Ja też bym chciał w sumie.
A kto by chciał ze mną?
Dodo chciał z tobą.
Każdy.
Kto?
Dodo chciał z tobą. Dobra, tłumaczę zasady.
No to ja, no to weź.
Tłumaczę zasady. To jest tak, zobaczcie, to jest pierwsza walka, tak, Roxer, wiadomo, na Matiku.
Zasada, nie ma zasad.
Druga, trzecia walka i czwarta stary Dodo z kimś tam będzie, nie?
Piąta?
To jest BO3, więc ogólnie będą po 3 rundy na każdą parę. Więc będzie szansa, jeżeli komuś nie pójdzie za pierwszym razem, to będzie miał szansę jednak ugrać, nie?
No okej. Dobra, przeczytam, ej, dobra, przeczytam zasady.
To jest lipa, jak się przegra z kimś, to jest takie większe szansa, że nie wygra z drugiej rundy.
I zobaczcie przykładowo taka sytuacja.
Masz być cicho, kto gada, czytam zasady.
Roxer 7 i Matiku się biją, nie?
Cicho. Dobra, cicho, dobra, cicho.
Zupełnie teoretycznie mówię. Roxer na przykład wygrywa, nie? Więc on przechodzi dalej i wtedy Xartes albo Wojtek przechodzi też dalej i wtedy właśnie na przykład Roxer będzie się bił z Wojtkiem, nie?
Jest ich drewno.
Coś takiego.
Okej, czyli tak jest.
Dobra, tak szybko jeszcze powiem. Nie można być podczas walk i dobra, i tam ktoś z Wojana? Bo haker przyszedł, bo haker przyszedł.
Tak, nie można bić podczas walk, dobrze wytłumaczyłem.
Dobra, ale haker przyszedł. Zobacz, haker przyszedł.
Dobrze, dobrze.
Dobra, rozbieramy się.
Wojan, musisz go pokonać.
<laughs> To jest dziwne.
O!
Oj, co?
<laughs> Co?
Sorry,
<laughs> Ściągamy
Co?
sorry, bo ej, przepraszam, ale wolę dziewczyny.
zbroję. <laughs> O nie. Zaczynamy za 3.
Dobra, wysłałem teleportację, Kubek.
Na 3 zaczynacie. Uwaga.
No to zaczynamy?
Raz, dwa, trzy. Startujemy.
Kominek mam.
Pierwsza runda.
O kurde, jestem celem.
O, dzięki. Dasz, o, dobra.
O, to zacięta bardzo walka. Chyba Matiku jest na prowadzeniu, chociaż nie
No, pierdalaj.
Ej.
jestem pewien. Matiku podskakuje z radości chyba.
Zielony. Matiku, Roxer, masz to wygrać, postawiłem na ciebie.
Matiku się cofa, żeby
Uuu.
Ej, nie mi!
zjeść. Roxer wykorzystał
Dobra.
Ja, ale padł od razu.
tę sytuację i pokonał swojego oponenta. 1-0 dla Roxera.
Aj, niestety.
Ty, Matiku. Stówę na ciebie postawiłem.
Okej, zaczynamy drugą rundę. Za 3.
Nie, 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 nie.
Raz, dwa, trzy.
Żeby ci pożygali w czasie walki po tym mleku.
Ma ktoś jakiś dźwięk ding-donga? <laughs>
Wiadro mleka wypił.
Ale zacięty bój.
Zobaczcie, jaka praca kamery.
Dobry operator.
No, to jest ta walka taka, że łohoho. No to chyba tak jest.
Dajesz zielony.
Ej, słuchasz mnie?
Ta zielony przypierdala chyba.
Zielony.
Ej, słuchasz mnie?
Ole strzał, ole dostał w ramię. Proszę państwa, strzał w ramię,
Ej, słuchasz mnie?
Dobra.
prawie strzała.
O nie.
<laughs> Pal się do walki, Emil.
I
Ej, a można mieć... Dobra, teraz to jest kim?
Roxer 2-0.
Nie, Emil, zostaw! Przyjaźń, radość, miłość! Spierdalaj!
Jedno serce Roxer. Ło, ledwo co. Uwaga, wpisuję.
Dobra, to co później jest? Mogę ja iść?
Wygrał Roxer.
Mogę później ja iść?
Zapraszamy teraz do nas Xartesa i Wojtka.
A co naprawię?
A, nie ma Wojtka?
Jebłem babę na pasa.
To za Wojtka wchodzi stary Dodo w takim razie, no. Uwaga.
Razor, przyjmij.
Raz, dwa, trzy, jedziemy.
Razor. Ładnie?
O, Xartes trochę false start, ale spoko.
O. Aha.
Oj, Dodo jak go dojeżdża.
Xartes kontra stary Dodo. Kto wygra? Jakie zakłady są?
Nie. Dodo go zwali.
No weźcie, przyjmijcie tę
Przecież to jest Bambik.
Oj.
zapraszację. Hubert,
O,
Dajesz Dodo.
weźcie
Xartesowi nie trafi się łatwy przeciwnik.
Nice. Dobrze, Bambika.
Hubert. Ej, przyjmij.
Raz, dwa, trzy, start.
Kubiłek, a ci live'a wywaliło?
Ja wyłączyłem.
A.
No właśnie, tak nie mogłem w ogóle.
Czemu Hubinek włączyłeś?
Po co? Jak ty masz? U ciebie lepsza kamera. <laughs>
Zobacz, jaka praca kamery, ja na wysięgniku lata normalnie. Fame MMA.
Ja tam w ogóle ten komputer z tyłu szumi, nie wiem czemu.
Na selfie sticku. Ale gimbala nie masz chyba, nie?
Uuuu!
O.
Uuuu! Uuu, nie sądziłem.
Oj.
Xartes jest dobry.
Ten Xartes to chyba cheaty ma.
Trzy, raz, dwa, trzy. Startujemy. Weź Hubinek trzaskaj w jakiś dzwonek.
Kurde, nie wiedziałem, że on miał łuk.
Każdy to mógł.
Ja wiem, jaki dzwonek mogę zrobić chyba.
<laughs>
Takiego świerka.
A jak już o dzwonku mówimy, widzowie. Walcie suba i walcie dzwona. <laughs>
<laughs>
O, no i
Co się wydarzyło?
No dobra, Xartes ma cheaty.
Mam tyty. <laughs>
Xartes Macity.
O mój Boże, to było trudne.
<laughs>
On był okropnym przeciwnikiem, szczerze. Bo nie jestem idealnym graczem, jeśli chodzi o walkę z tarcz.
A
ale lepiej
Nie.
przepraszam. <laughs>
Ej, co ty
było,
Zapłacił mi za to.
wymyśliłem?
jakby z Ariankiem grał, nie?
Nie, ale stary Dodo chyba jest po prostu słabym zawodnikiem.
Ej,
Tak myślę.
Nie, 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 ja po prostu zmieniłem taktykę na szybki podjazd, bez blokowania tarczy, nie miał czasu.
Ale nie, stary Dodo chyba jest słaby po prostu, wiesz?
Ja po prostu Xartes ma cheaty.
Chcesz sobie tu przyjść? <laughs>
Mhm. Stary to zwykły Nobson. I tyle. <laughs> Czekałem, aż to napiszę.
<laughs> Ale go podjudziłeś. Dobra, do kolejnej walki przechodzą Czarny Kaczor i Dorianek.
Kominek jemy?
No to zaczynamy na 3. I co? Raz, dwa, trzy.
No czekaj, Emil, poczekaj chwilę, poczekaj.
Start.
No to zobaczymy.
Tak.
Dorianek zaczął bardzo ostro. Dwie strzały już wypuścił z łuku. Trzecia strzała z cięciwy.
Ty, bo ci się... Czarny uważaj, bo ci się tarcza skończy. No spokojnie, Dorianek jest...
Piąta tarcza z cięciwy poszła.
Spokojnie, Czarny. Dorianek jest chujowy z łuku, więcej nie trafia jak trafia.
Czarny kaczor idzie niczym czołg. Niestrudzony. O, dostał tego strzała w szyję.
To
Jak ty miałeś? Czekaj. Xartes. O.
No.
<laughs> Proszę nie używać wulgaryzmów, bo to jest family friendly stream.
bardziej wyglądają tak walka solomu.
A okej, to czekaj, trochę ładniej spróbuję. Dawaj go! Niszczysz tą łajzę, dawaj go!
<laughs> Pokaż mu, gdzie raki zimują.
Pokaż mu tego, pokaż temu huncwotowi.
Luke, nie chodź tutaj.
To jest tego hultaja. Lukę, idź stąd.
Wynoś się. <laughs>
<laughs>
O, ale Dorianek się zapalił do ataku. Czarny kaczor w opałach.
Wpadł w prawy górny róg tego, bo, jak się nazywa to? W ringu, o!
Prawy górny?
Oktagonu.
Tak.
Zobaczcie, jak się mierzą przeciwnicy.
Nie!
Dorianek, pierwsza runda dla Dorianka.
To jest, ej.
No, nie wierzyliście we mnie, nie wierzyliście we mnie, to nie wierzyliście we mnie,
To będzie zaskoczenie wieczoru.
I to jest chyba, no faktycznie walka wieczoru.
hejterzy. Hejterzy, hejterzy, no hejterzy, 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 hejterzy.
<laughs>
Czy czarny koń przegra? <laughs>
Raz, dwa, trzy, start.
O, taktyka.
Znowu Dorianek zaczął ostro z łukiem.
Dwie strzały. Trzy strzały.
Ole odbił strzałę, czarny kaczor niczym Achilles zaraz skoczy na tego Dorianka.
Ogólnie
Już się szykuje.
Jesteś baranem.
Czarny! Dawaj, musisz go szybko dojechać, on nie umie używać tarczy, musisz go szybko zabijać.
Czarny kaczor mierzy za jaki doskok zrobić. I zrobił doskok.
Dawaj! Dawaj, nie dawaj mu tarczy używać, od pleców go szybko dawaj.
Jest cisza, jest cisza przed burzą.
Ej, chłopaki, to nie wersja 1.8! <laughs>
<laughs> Chyba chłopaki się mocno podpalili i walczą, ile wejdzie. Ładują, ile wejdzie w tą tarczę.
Podpal go!
Aha, odsunęli się od siebie, chyba będzie jedzenie, tak? Dorianek ruszył po kotleta, ale to był bait, proszę państwa. Czarny kaczor ruszył za nim, a dostał strzała przez to. Dał się nabrać.
za 1M strzelę Doriana z łuku.
Czarny ma strasznie słabego aima z tarczy. Słaby movement ma.
Czarny kaczor chyba musi coś zjeść. Prawdopodobnie. Dorianek idzie jeść.
Masz, łap steka, weź steka.
Prosimy nie dokarmiać zawodników. <laughs>
<laughs> Od kiedy jest za to kara?
Mówisz to, jakby to były zwierzęta jakieś. Prosimy nie dokarmiać zwierząt.
Ale przynajmniej mamy kawkę i to jada.
Patrzcie, ładnie idzie, ładnie idzie, ładnie idzie. Ale ostro, ostro się zapalili zawodnicy.
Czekaj, ile jest w ogóle? Ile jest?
O,
Jojku.
Hejterzy nie wierzy we mnie?
Dorianek
2, 3,
A to tak.
3.
start.
Oj, taktyka na tego. Na Dorianka.
Naucznika. <laughs> Taktyka naucznika. E-mail ma w plecach strzałę, nie wiadomo, skąd ona popłynęła.
Czemu Email w ogóle bierze w tym udział?
A czemu by nie?
A czemu nie?
Bo po co w sumie?
Też bym chętnie wziął, ale jestem kamerą.
<laughs> Czekaj, Dorianek tu idzie. Weź załóż to na chwilę.
<laughs> Praca kamery, proszę państwa. O, ale jedzony kotlet przez e-maila, proszę państwa. Menes wkurzony. On też chciał zjeść tego kotleta.
Ups, sorry, nie chciał.
To był ten lepszy kotlet.
Kurczę, kurczę, kurczę.
E-mail 1-0.
Lepszy kotlecik wyszedł.
Raz, dwa, trzy. Kolejna runda.
I pół.
Ding dong.
Ale strzela wysoko, chłop.
Pię.
Widać, że w CS-a nie gra.
No wiesz, no nie no, może wjazd po prostu na tu.
O, Menes dostał strzała. E-mail pierwszy cel trafiony. Pierwsza strzała trafiona. O, uderzenie zostało posłane w stronę Menesa. Menes podgorączkowany. Wymierzy zaraz potężny cios e-mailowi.
A jak to gra drugą walkę w ogóle ma?
O, przepychanki, przepychanki, widzowie. Potężne przepychanki tarczami.
<laughs> Ej, to nie w CS może da się zabijać tarczami, ale nie tutaj.
<laughs>
Nie wiem, ale mi żaden hit nie wchodzi w niego, co jest?
Menes w potężnej defensywie. O, w końcu oddał e-mailowy e-mail. Zjada kotleta od babci, którego dostał. To doda mu sił. Zobaczmy, co dalej będzie. O, uderzenie tutaj. Jeden ząb za ząb. E-mail zaszedł go od tyłu, jak niczym asasyn.
Nie zostaw mnie, ja chciałem z nim się pobić, ja chciałem z nim się
2-0 dla e-maila.
Ej, ale nie wiem, ale żaden hit mi w niego nie wchodził, nie wiem czemu.
pobić.
Bo tarczą używałem w dobrym momencie.
A zobacz teraz, jak go uderzysz. Weź go uderz.
No patrz.
Wchodzi.
Jak chce ktoś, to chodź tam na 1, 188, to was nadupczę, jak będę chciał.
<laughs> Ale kozak.
Ale ja jestem człowieku, Blaze, ja jestem tym.
A ja bym powiedział, że Emil ma cheaty.
Ja jestem Blazing Opawiczem.
Tak, to idę cię już dojechać za te cheaty. <laughs>
<laughs>
Albo idzie ktoś jeden na jeden w CSK.
Dobra, w kolejnej rundzie jest Roxer i Xartes.
Owaka.
Co?
A jaka ranga?
Ja w tym momencie lemik, bo spadłem trochę.
Raz, dwa, trzy. Start.
Zobaczmy, podgorączkowana atmosfera ze strony Roxera. Już Roxer podchodzi i zbliża się do swojego przeciwnika. Bardzo lubi takie zbliżenia.
No, oczywiście. Do kolegi zawsze.
Xartes w defensywie, Xartes w defensywie.
Nigdy nie będziemy kolegami.
<laughs>
Czymś więcej, rozumiem.
Roxer dalej napiera, proszę Państwa, ale pytanie jest tylko, gdzie więcej ciosów wpadło. O, teraz Roxer się mocno odkuł. O, kolejny shot od Roxera.
Aj, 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 aj.
A, Xartes krytem trafia.
Jedno serce mi zostało.
No nie.
Cudem tamtemu to się miecz skończył.
<laughs> No tak na dupę cały czas starczem, to wiesz.
Kliknąć go? Pomóc ci? Pomóc ci?
To też się wtedy kończy.
EMAIL 18. 30 zł.
Dobra, możemy zaczynać? Azor?
1H dłużej pozdro.
Dobra, dawaj.
Dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy, start.
O. Chodź. Ja mam dobry rzeczy.
Nie.
Przepraszam, Roxer, musisz. Musisz zdechnąć. <laughs> Nie, przepraszam, Roxer.
No nie!
Tam w tle jeszcze jakaś inna walka, nie?
Co to?
<laughs>
No nie.
Przepraszam, 8 serc mi zostało.
Xartes wygrywa. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Zaczynamy pierwszą rundę. E-mail kontra Dorianek.
Dorianek, stara taktyka.
Proszę, proszę.
Dorianek stara taktyka. Dwa strzały z łuku, cięciwa napięta na ostro.
A może to jest sposób do wygranej?
E-mail atakuje z bliska. E-mail niczym wiking
Mówiłam.
No właśnie, ej.
atakuje natychmiastowo i...
Nie przetestowaliśmy tego, kurde.
Odejdź. <laughs> Zostaw mnie.
<laughs>
Co? Ile ma?
Uuu.
Co tu się wydarzyło?
1, 0,
To Emil!
No, ty, on dostał więcej shotów, nie wiem, o co chodzi.
2, 3.
3, 4.
Orororo.
Pierwsza strzała, druga strzała.
Kto pierwszy trafi?
Oj, pojedynek łuczników.
O, Dorianek otrzymał tę strzałę, wkurzył się, druga strzała wpadła w Dorianka.
Kurde.
Jedna strzała w e-maila.
O kurde.
Trzy strzały w Dorianka.
Moja taktyka, moja taktyka, słucham.
Jak na razie na dystans wygrywa e-mail. Tytuł lepszego łucznika aktualnie wygrywa e-mail.
Nieprawda, to ja.
<laughs>
Odbijasz?
Dorianek zdenerwowany puszcza salwę strzał.
Odbijamy?
Sam skoczę.
<laughs> Ale salwa strzał poszła.
Wow.
Chyba za chwilę będą jedzone kotlety. Tak jest, Dorianek wsuwa kotleta od swojej babci.
Jesteśmy lubiąca.
A dokładnie dokładeczkę.
Poproszę dokładeczkę.
Czekaj, nikt się nie rusza, czekaj, stój, nie ruszaj się, bo muszę coś poprawić, nie ruszaj się.
Ej, no, no.
Co gra, co gra?
Co? To mam ci pokazać?
Okej, czekaj. Okej, dobra, gramy.
Się na walce lepiej.
Ale szybki atak od Dorianka, szybki skok. Ale idzie, aż błoto mu lata pod nogami.
O ty, ej, siekierę miał, on mi kryta, co?
Nie, nie, nie.
Tak. <laughs> Ty, z czym do miecza do mnie, cham.
<laughs>
Kurde.
Czekaj, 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 czekaj.
A, bo tutaj bitwa.
Ja dokarmię zawodników.
Chwilowy spokój.
O, czekaj, dobra, to.
<laughs> Chyba, że nie dokarmię zawodników będzie.
Ale nie ma takiej zasady, halo.
No i dokarmili e-maila.
Ale nie ma takiej nawet zasady, halo.
Pomóż mi.
O nie!
Tak?
Uuu.
Bejtowany na mięsko?
Ale jeszcze raz, jeszcze
<laughs>
Bejtowane mięsko.
jedna jest, to nie?
Tę sztuczkę wykorzystał i podpatrzył od swojego przeciwnika. A na trzy. Raz, dwa, trzy, start.
Nie dotykaj mnie, bo Acha patrzy. Ale nie ma fajnego, żadnego miecza z odrzutem 2, szkoda. Nie kiziaj mnie.
Co?
Nie kiziaj.
Nie robimy tak. O!
Fuck.
Uuu, co tu się wydarzyło?
No dwa
Biję!
Dostałem ten.
hety.
Remy wygrał, ty.
No, dwie banie dostałem na start.
Aha. O, e-mail 2-1 Dorianek, e-mail wygrywa.
<laughs>
<laughs>
Wygrywam, a co wygrywam?
Nie wiem, jakiś pijany, nie? Przez przypadek to wpisałem.
Patrz go!
No trudno.
<laughs> Goń go!
<laughs>
Nie, szybko się ubieram w Fajnie, dobra,
Paskudne od razu.
Hej!
dawaj to.
Dobra, na trzy zaczynamy. Raz, dwa, trzy, start.
To pierwszy spleta lepę.
Ale szybki doskok od Xartesa. Dorianek czekał w defie. No, teraz przepychanki małe.
Co? On nie miał...
Jankę.
Co?
Analizy, przeliczanie.
No ty.
Tutaj
Xartes, ale przeskoczył niczym asasyn,
Ew.
ładne krytyczne uderzenie.
ale skoki robi. No teraz się przeliczył.
O.
Nie. O, mamy.
O.
Uuu.
Pierwsza runda dla Xartesa.
Ładnie.
Nie straciłem ani serduszka.
<laughs>
Jak? Ej, no. To. To nie straciłem.
Dorianek kontra Xartes. Raz, dwa, trzy. Start.
Ja pędzę zaraz będę z strzałem.
To jest walka finałowa, przypominam.
Jak to półfinałowa. A nie, finałowa, kurde.
Finałowa, finałowa.
To już chyba po finale.
Ej, no, co jest?
I Xartes załatwił sprawę
Ile ci zadałem? Czekaj, ile ci ja zadałem?
A to
szybciutko,
Ile ja ci zadałem?
wygrywa.
rachu ciachu.
Zostało mi 7,5 serca.
Ja ci zadałem, czy zostało?
Zostało.
Czekaj, odliczaj. 3.
No, raz, dwa, trzy.
2.
Janek powinien być po tej stronie, bo tutaj jest ta walka.
Wszystko ta gra? Powinniśmy mieć jeszcze siekierę. Nie ma.
Zniszcz mu tą tarczę.
Wyrwij mu z rąk tą tarczę. <laughs>
Przecież ona mało ma, mało ma, mało ma.
<laughs> Co go łukiem tłucze?
Dobra, jestem.
No, z tą strzałą w twarzy.
Mówi o tak w sumie.
Idziemy start. No dobra, ej, dajcie mi na te drugie miejsce, ja idę już.
Dobra. Czyli tak, o drugie miejsce jest 50 koła razy ilość
Tutaj.
Ej, Roxer, Roxer, chodź.
uczestników. Uczestników w finale było dwóch, więc 100 tysięcy wygrywasz.
O.
O, dziękuję.
<laughs> Nie no, żart. Czekaj, ile było osób?
Dawaj, papa.
O.
Tak, tak.
A mogę 400K?
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 8 uczestników było. No to dostajesz.
No to 400K.
No, to akurat 400, no.
400K.
Page.
A możesz mi dać 450, bo bym sobie kupił koksy, proszę? Tak, tak, tak.
Dorianek 470 tysięcy.
450. No, ile?
No 470, nie?
O, dziękuję bardzo. I już mi zostało 13K.
Gratulujemy. Od razu za pierwsze miejsce też już wpłacimy, czyli 800 tysięcy dostaje Xartes.
Dobra, nara chłopacy, nara. Jutro też będziecie?
Nara.
O której jutro jesteście?
Może będziemy jutro? Nie wiem.
Dobra.
Siema.
No, nara.
Xartes 800 tysięcy otrzymuje.
A.
Dziękuję.
I o trzecie miejsce teraz będzie walka.
A nie, nie, poczekaj, poczekasz chwilę, poczekasz chwilę.
No, czekam.
Muszę coś zrobić, więc zanim to zacznie, chciałem coś zrobić troszkę.
Aha, jest taka zasada skucia. Nie dokarmiamy zawodników.
O!
Ej, nie ma takiej zasady.
<laughs> Ale ich dokarmia.
Tak nie można!
<laughs>
Cyk, cyk. Czekaj chwilę, no.
Kuźwa. Kuźwa.
To walka o pieczonego ziemniaczka?
Uspokój to się, no. Uspokój to się.
Zimnioka mi ukradł.
Jakiego ziemnioka?
No zimnioka.
Nie mam ani jednego ziemnioka.
Ty.
Raz, dwa, trzy.
Ła!
Aloro.
Mamy to, co ty chcesz? Co ty chcesz mi zrobić? Jestem zajęty, patrzę na dwóch czubków, jak się biją.
A wiecie, jaka jest na końcu walka?
Bossem?
Nie. E-mail i Roxer kontra ten, Xartes. 2 na 1.
Co?
Co?
Ostatnia walka.
Jak ja z jednym sobie ledwo radziłem.
<laughs> O, ziemniaczek.
Ja...
Na 3 zaczynamy. Raz, dwa, trzy. Druga runda.
O, ale uderzył, aż prawie e-mail wyleciał za ring. Rockstar ma potężne uderzenie w ręce.
Chyba wtedy knockout by był, nie?
Dyskwalifikacja szybko chciał.
Jego ręka mocniejsza niż młotek. Ale się odbiło.
Rany łuk!
Ile?
Ile? 2,5.
Aj.
Czyli co, Roxer 2-0, tak? Rozumiem.
No.
Czyli Roxer wygrał. Czyli 200 tysięcy dla Roxera.
Uhu. Dziękuję, dziękuję.
Dobrze.
Czyli co ta finałowa walka, ja na niej.
I to co? To co, Xartes, jesteś w stanie 1 na 2 zagrać?
Myślę, że mogę spróbować.
No to Xartes kontra e-mail i Roxer.
Próbować może.
Walka trochę nierówna będzie.
Da jeden wali z mieczyka, drugi z łuku.
A, nierówna.
<laughs>
Pokaż, jak jesteś mocny.
Tylko daj nam trochę fory. Weź mu tam ten, nie dawaj miecza ani nic.
<laughs>
<laughs>
I co jeszcze byś chciał?
Seta też możesz, nie potrzebujesz w sumie.
No, jasne.
Permisji do bicia też nie potrzebujesz.
No.
<laughs>
I ciebie na ringu też nie.
Ej, chłopaki. Psst, psst, psst.
Nie płaczą.
O! O.
<laughs>
Jestem przygotowany.
Ej. Ej, nie mam tego, halo.
A, czekaj, ja mam dwa. Masz.
A, dobra.
No zestakowało się.
O, o. No kuźwa, no znowu nie mam, no.
O kurde.
O, klucz dostałem.
Trzy klucze.
Dobra.
Xartes jak patrzy na was. Co to jest za eku?
Jedz, zasłaniam.
A, szare ma.
Dobra. No jesteśmy gotowi.
Okej, jesteśmy gotowi.
Ej, chłopaki nie oszukują, nikt nie jest na dopingu jak coś.
No.
<laughs>
Zaczynamy, co nie?
No dobra, go.
Zaczynamy, go, go, go.
Doping!
Ej, on jeszcze mieczyk sobie wziął.
Wszyscy na dopingu lecą. <laughs>
To nieuczciwe!
Uwaga, deszcz dopingu. <laughs>
Jest.
O, wygrali. Jednak ten Xartes słaby jest.
<laughs>
<laughs>
On miał lepszy doping, bo on miał miecz.
Druga runda! Czekaj, widziałem walkę z bossem, nie!
Już to sobie czwarty kill off.
Super, a ja elity.
Wstawiłem tabliczkę z tobą.
Ha, mam jajko. Mam jajko niedźwiedzia polarnego.
Póki co ten... Będziesz gladiatorem tej areny. Zobaczymy, co z kolejnymi osobami będzie na kolejnych eventach.
Też będę najlepszy.
Będzie walka...
Od teraz to ja będę finałowym bossem.
Walka o pas będzie.
Kogo?
Dobra. Razor.
Teraz walczymy. <laughs>
Nie.
Gdzie twoje kół?
Nie, myślę, że mnie na PvP tepniesz.
<laughs>
Pomocy! Mam niedźwiedzia w klatce! Stąd się nawet nie
Ej, czemu? A ty dostajesz
O!
wypukuje się stąd nawet.
obrażenia w ogóle?
O! <chuckles>
<laughs> Zamknięty w klatce. Już nie ucieknie. To była równa walka. <laughs>
Wyrównano, no.